11.
11. Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed budynkiem Prokuratury Rejonowej w Rybniku. Jest z nami pani Mariola Bednorz, matka zmarłej ponad miesiąc temu 32-letniej Anny. Jest z nami również Adam Kania, prezes Fundacji Polskie Weto i koordynator projektu Norymberga 2.0. Ja się nazywam Roman Fritz, jestem członkiem stałym zespołu parlamentarnego do wyjaśniania nadużyć związanych z procedurami COVID-19. Na wstępie oddam głos Adamowi Kani, żeby przedstawił sytuację prawną tej sytuacji. Potem pani Marioli na końcu parę słów dodam, naświetlając tło. Proszę bardzo, Adamie.
Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym składamy trzy zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa. Dwa zawiadomienia są podpisane tutaj przez panią Mariolę, czyli mamę. Jedno zawiadomienie jest kierowane przez Fundację Polskie Weto. Ostatnie zawiadomienie dotyczące możliwości popełnienia przestępstwa w związku z fałszowaniem dokumentów. Jeżeli Państwo widzieli fragment poselskiej komisji śledczej w ramach zespołu parlamentarnego, to jakby clue tego spotkania z przedstawicielami szpitala okazało się to, że byliśmy w posiadaniu dwóch różnych dokumentów pod tym samym numerem. W związku z powyższym no, ewidentnie tutaj zachodzi prawdopodobieństwo, że dokumenty po prostu zostały wyprodukowane w dwóch różnych egzemplarzach, natomiast pierwotny, który funkcjonował w szpitalu, jest w naszym posiadaniu i dzisiaj właśnie wraz z zawiadomieniem w oryginale dostarczamy do prokuratury. Natomiast dwa pozostałe zawiadomienia związane są oczywiście z nieudzieleniem pomocy przez panią doktor, która przyjmowała świętej pamięci Annę, oraz drugie zawiadomienie, które dotyczy funkcjonowania szpitala, procedur. I te dwa zawiadomienia w imieniu pani Marioli dzisiaj tutaj też składamy.
Po to głównie, żeby ta tragedia, która się wydarzyła w rybnickim szpitalu, nie powtarzała się nigdy więcej i w żadnym szpitalu, żeby też takie rzeczy jak ta nie wydarzały się, żeby w imię świętych procedur człowiek nie był leczony, żeby człowiek nie uzyskiwał pomocy. Na końcu chciałbym jeszcze później dodać odnośnie sprawy szumu medialnego w Rybniku, ale najpierw oddaję głos tutaj pani Marioli.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jak wszyscy już wiedzą, jestem mamą zmarłej Ani. Nie będę już może po raz kolejny całego dnia opisywać. Ania trafiła do szpitala z bólem klatki piersiowej, które jest drętwieniem ręki. Było to oczywiste, że coś jest z sercem. Sama ją zawiozłam na rybnicki SOR, przy czym przyjęli nas dosyć szybko, bo nie było praktycznie nikogo. Zrobili EKG, ale niestety EKG wyszło od razu, była zdiagnozowana, bo pani doktor poszła na kardiologię, ale że nie była szczepiona. Pierwsze pytanie było pytanie, czy jest szczepiona, że nie była szczepiona, więc musiała się tam gdzieś położyć, czekać na wymaz. Wymaz zrobiono, wysłano i z diagnozą pani doktor przyszła na dół i powiedziała mi, że to jest blok serca, nie wiedziałam, co to jest, pytam, co to jest. Stwierdziła, że to jest gorsze niż zawał. Powinno się wszczepić rozrusznik, chociaż córka nigdy nie uskarżała się na serce, zresztą nie miała żadnych takich przesłanek, żeby się leczyć. I pytam się to dlaczego, to co teraz będzie, nie? No teraz będzie czekać, odpoczywać na wynik testu będzie czekać, bo bez testu nie możemy nic zrobić. Gdyby była zaszczepiona, jeszcze było pytanie, to może by już pojechała na kardiologię, czy coś tam. No i czekaliśmy tak od godziny może 16 do praktycznie, ja pojechałam do domu, ale co godzinę dzwoniłam i co godzinę było to samo, ta sama odpowiedź, że jest stabilna, że trzeba czekać na test i dopóki nie będzie testu, to niestety nic nie mogą zrobić. I tak czekałam, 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 już po prostu mi serce też pękało, bo jak odchodziłam, to ją wywozili na korytarz, tak jakby, jak już powiedziałam to w Warszawie, jak worek kartofli, jak takie małe dziecko skulone i z tym bólem. Zresztą lekarze jednoznacznie to określili, że jak rozrywa serce, jak jest blok, to jest silny ból. I z tym bólem tak leżała dopiero o 23:15. Ponoć przyszły testy, chociaż ja dopiero wiadomość dostałam po północy. Wtedy już była na kardiologii, bo wynik był oczywiście ujemny. Już była na kardiologii, zaopatrzona była tym kardiomonitorem. Stwierdzono, że niestety pilnie trzeba ją przewieźć na kardiochirurgię do Katowic, bo zawsze było zajęte. No i tak też się stało, tylko że w karetce już Ani serce pękło, już nie wytrzymała i zmarła. I naprawdę jestem tu tylko po to, żeby ludzi uczulić na takie sytuacje, na taką znieczulicę, bo mi jej coraz bardziej brakuje. Dopiero teraz po tym wszystkim czuję ten ból i tą traumę i nikomu tego nie życzę, naprawdę, nawet największemu wrogowi nie życzę, Wszystko mi się co nocy przypomina. Co noc mam to ten obraz, jak ona leży na tym korytarzu i na pewno ją boli, na pewno. I chciałabym po prostu, jestem tu dla przestrogi, a może dla refleksji. Czy dalej tak chcemy żyć w takim kraju? Czy dalej chcemy żyć, żeby procedury zawsze były górą nad człowiekiem? Ja się na to nie zgadzam, naprawdę. Nie zgadzam się na to i myślę, że większość ludzi też się na to więc nie będzie chciało zgodzić. A <clears throat> jeszcze po prostu chciałam na koniec powiedzieć, że cała ta nagonka medialna, to wszystko, szpital po prostu cały czas tą Anię moją porównuje jakby do przyczynku tego, ona jest przyczyną, hejty się zaczęły, lekarze się boją iść do pracy. To ja też może teraz będę musiała wyjść, się bała wyjść na ulicę, bo lekarze przestaną leczyć, tak jak szpital się wypowiada, bo przecież obserwuję to stale, zresztą ludzie do mnie dzwonią i pytają się, co to ta Ania zrobiła takiego, że lekarze przestaną za chwilę leczyć w szpitalu, bo hejty. Ja nie mam z tym nic wspólnego, ja nawet nie mam żadnego społecznościowego portalu, czy jak to się tam nazywa, Facebooków, innych, nie korzystam z tego, moja rodzina też nie. I chciałabym jeszcze raz, odcinam się od tego diametralnie raz na zawsze, żeby nie było gdzieś dalej mówione, że 32-letnia Ania spowodowała falę hejtów i jakiś tam pogróżek na rybnicki szpital. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani Mariola. Chciałbym jeszcze, proszę Państwa, pani Mariola dotknęła bardzo ważnej sprawy. Mieliśmy ostatnio możliwość obserwacji kilku konferencji prasowych w dyrekcji rybnickiego szpitala, gdzie praktycznie nie padło ani jedno słowo na temat śmierci, na temat tej tragedii, która się wydarzyła. Natomiast mnóstwo słów wylano pomyj właściwie na nas, na pracę komisji śledczej, dlatego że my przyczyniamy się do jakiegoś hejtu na lekarzy. W życiu. Nie jest to naszą intencją, żeby kogokolwiek hejtować, oczerniać i bezpodstawnie oskarżać. Odcinamy się od takich postaw, chcemy dociec do prawdy. A prawda jest taka, proszę Państwa, że kilka godzin oczekiwania na SOR-ze, nie tylko w Rybniku, to jest sytuacja typowa dla całej Polski. Taka sytuacja ma miejsce w zasadzie codziennie w kilku przypadkach. To znaczy kilka godzin oczekiwania na test, jeżeli wyjdzie ujemny, to jest szansa przyjąć na oddział. Jeżeli wyjdzie dodatni, to jest następna procedura uruchamiana szukania szpitala czy oddziału covidowego w pobliżu. I znowu przeciąganie sprawy o kilka kolejnych godzin, być może decydujących o życiu i zdrowiu danego pacjenta. W tym feralnym dniu, o którym jeszcze raz przypomnieliśmy, właściwie pani Mariola przypomniała, doszły do nas informacje, że w tym samym dokładnie czasie był przyjęty na oddział kardiologiczny inny pacjent, ale był przyjęty po jednej godzinie, dlatego że był zaszczepiony.
Proszę Państwa, to jest właśnie segregacja, apartheid ludzi. My nie możemy się na to godzić i apeluję do wszystkich ludzi dobrej woli, żeby się stanowczo sprzeciwiali na przyszłość tego typu sytuacjom. Procedury są nieludzkie. Powtarzają to nie tylko pacjenci, powtarzają to również lekarze, którzy nam pomagają i dostarczają pewnych informacji. Dziękuję. Nie wiem, czy Adam jeszcze chciałbyś coś dodać.
Tak, na koniec chciałbym zaapelować do mediów, zwłaszcza rybnickich, niestety tutaj nie będących, jak widać właśnie, niestety nie interesują się tematem śmierci świętej pamięci Anny, natomiast bardzo chętnie podpalają i grzeją temat właśnie hejtu na szpital. Tutaj zwłaszcza się zwracam do rybnik.com.pl, do nowiny.pl, do Radia 90, które jak widać nie są zainteresowane tutejszym tematem, nie są zainteresowane tym, żeby osoby, które dopuściły się być może przestępstwa i spowodowały śmierć Ani, żeby ten temat nagłośnić. Na co bardzo chętnie natomiast właśnie wałkują temat fali hejtu. Jest mi też bardzo przykro osobiście, że lekarze, którzy pracujący w szpitalu albo osoby, które zarządzają tym szpitalem, nie wpadły na refleksję na to, żeby przynajmniej wykrztusić z siebie chociaż jedno słowo przepraszam w kierunku pani Marioli. Natomiast briefing prasowy na temat tego, że szpital się boi, ponieważ jest fala hejtu, no cóż, proszę Państwa, to są emocje, tak? Gdyby mnie to spotkało, prawdopodobnie nie byłbym tak spokojny jak tutaj pani Mariola, gdyby to dotyczyło mojego dziecka. Więc z jednej strony się dziwię temu, że niektóre media zajmują się tematami, nie wiem, zastępczymi, a z drugiej strony jak media pokazują inne przypadki, nie wiem, samobójstw, zabójstw i wydarzeń, które opisują, to wtedy jakoś nie zarzucają sobie tego, że rozszerzają falę hejtu, a jak wiemy, pod takimi artykułami często zdarzają się dość agresywne komentarze. Więc przypisywanie temu, że myśmy rozkulali falę hejtu na szpital z powodu tego, że ujawniliśmy patologię, która się wydarzyła w tym przypadku, no dla mnie jest nieporozumieniem. I też zastanawiamy się, czy nie pociągnąć tego dalej w kontekście zawiadomień do prokuratury, w kontekście konkretnych mediów tutaj rybnickich. Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Jak dotarło panowie czy państwo do tych dokumentacji, że są dwie różne wersje?
Dotarliśmy bardzo prosto, po prostu dostaliśmy dokumenty od pracowników, które obowiązywały na tamten czas, a w trakcie spotkania z szpitalem w czasie zespołu parlamentarnego okazało się, że szpital dysponuje nieco innym dokumentem.
Z tą samą sygnaturą, z tą samą datą, lecz z innym, jednym dopiskiem.
Ten dopisek oczywiście jest bardzo istotny, ponieważ on właśnie mówi o tym, że ostatecznie decyzję podejmuje lekarz przyjmujący bądź kierownik oddziału. W pierwotnej procedurze numer 70, którą dysponujemy i którą dzisiaj oryginał tutaj składamy do prokuratury, takiego zapisu właśnie nie ma. Jest tylko dzielenie pacjentów na przyjęcia planowane i tak zwane ostre, gdzie w obu przypadkach jest wymóg wykonywania testu. W przypadku osób niezaszczepionych, w przypadku osób zaszczepionych też tam jest wymóg przeprowadzenia testu.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie, bo to jest piękne doświadczenie poznać prawdziwych ludzi, prawdziwego człowieka. Właśnie o to chodzi. Żeby pani Mariola nie była sama.
Tak, tak.
Tak.
Pani Mariolu? Musielibyśmy jeszcze wyjść, żeby podpisać dokumenty. Tak, jeszcze jeszcze sposób.
Okej.
Super, dziękuję.
Dzięki. Spadło, spadło.
O, dzięki.